Cześć, to jest znowu ja, Ciacho YT. I dzisiaj gram sobie z Zubą w taką grę, strzelankę. Jak się ona nazywa?
Mask Gun.
Okej, Maską.
Cześć.
Okej, tylko mamy problem, żeby wejść do tej gry. Jak to się łącza?
Ja tylko muszę włączyć, bo ja jestem hostem.
Okej, już gramy. W tej grze to jest taka po prostu strzelanka. Strzelamy się. Nie ma żadnej filozofii. I tak.
I teraz będziemy grać Ciacho przeciwko Zuba.
Zuba. Ja kontra Zuba. Bo w tej grze tak naprawdę to gramy sobie w 10 osób. Ale mamy też tryb gry no 1 na 1. Ja jestem ten niebieski, kibicujcie niebieski. Piszcie w komentarzu, niebieski ma wygrać, czerwony ma przegrać.
Ale na moim telefonie ja jestem na przykład niebieskim.
Aha, okej. Ja jestem niebieski jak coś. Okej, to nieważne. Teraz już szukam sobie Zuby, żeby go sobie zastrzelić. O, okej, właśnie Zubę widzę. I właśnie strzelamy. Do Zuby sobie strzelamy. Zubę właśnie nas zastrzelił. Jak sobie zagramy trochę z Zubą, to jeszcze wam pokażę tryb ten na 10 graczy, okej? Zuba?
Tak, i ja jeszcze chciałem powiedzieć.
Apteczki. Tutaj, chwileczkę, tutaj chciałem pokazać, że możemy bombę rzucać tym tutaj przyciskiem, możemy kucać.
Właśnie mu rzuciłem bombę i chciałem przypomnieć, że da się coś takiego.
Okej. Tak? Tak, mów. Mów. Co mówisz? Że coś się da? Nie, on mnie od tyłu strzela. Ty zgnąłeś? Haha.
No.
Okej,
Jest 11-0 dla mnie. Bo ja sam siebie zabiłem, a więc to się dla ciebie nie.
Okej. Jak się da?
No bo rzuciłem w siebie bombę, bo miałeś już mało życia, bo cię wcześniej trochę.
Jak on to robi? Okej, mam nadzieję, że wszystko ładnie słychać, bo ja trochę zastawiam mikrofon, ale dobrze.
Ja chciałem powiedzieć.
Tak, co chciałeś? No, chciałeś powiedzieć, że mnie od tyłu podszedłeś? Ej, Zuba, a może sobie pobierzesz ten program do nagrywania i zmontuję ten odcinek, żeby będziecie też widzieć, jak to u Zuby wygląda na telefonie.
Nie no.
Jak mnie zabija. Co ty na to? Ty mnie... No jak ty to robisz? Nie, okej, ja mam swój pomysł. Mam swój pomysł, jak cię przechytrzyć. Patrzcie na to, jak Ciacho mistrz robi. Chowa się tutaj, jak Zuba idzie, to sobie w niego strzelamy i giniemy.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć, wracając do tego, co mówiłem, ja chciałem powiedzieć, że jak będzie kilka jak będziemy grać w kilka youtuberów, no to oczywiście zagramy sobie
Że przegrasz. Z widzami.
na dwie drużyny.
Dobrze.
Jedna drużyna youtuberów przeciwko druga.
To tak też można. I już niedługo taki odcinek będzie rzeczywistość.
Może z Darkshine'em.
Darkshine'em subskrybujcie go.
No ja, jak to? Znaczy ja kogoś zabiłem kilka razy, bo w tą grę gram od dzisiaj, bo przypominam, że mistrzem od znajdowania fajnych gier jest oczywiście Zuba, nie ja. Wszystkie on nie wymyśla.
Ja ich nie wymyślam, ja je znajduję.
Znaczy, no, nie wymyśla. Gdzieś ty jest Zuba. Sobie tutaj na ekran Zuby patrzę, z tyłu się gdzieś skitrałeś, nie? Ile już mamy? 3 minut, okej. To dobrze, z czasem bombę rzucę.
Także jestem za tobą.
Nie!
<laughs> Lol, zabiłeś się sam.
Jak to? Serio?
Nie wiem jak.
<laughs>
Albo ja tak koło ciebie przez przypadek przeszedłem.
Okej.
No i, ale możemy zrobić w kilka youtuberów na przykład 3 na 3 albo 5 na 5, jeśli się uda.
Jeżeli wy jesteście youtuberami, chcecie wziąć udział, to koniecznie piszcie do mnie w dyskusji. Ja oczywiście nie odmówię takiej propozycji. Oczywiście.
Będziemy być może w Minecrafcie, jak już kilka osób założy swoje kanały, będziemy...
A tak w ogóle to się da w tym skakać? O, da się, okej, nie wiedziałem.
Pewnie.
Jest 0 do 70 dla Zuby. I mecz się kończy za 58 sekund, więc ja lecę coś tutaj sobie ustrzelić. Zuby. No przynajmniej po... No jak ty to robisz? Przecież ja w Zubę strzelam, prawda?
Nie.
Jak to nie?
Gdzie indziej.
No, ten środek tego...
Teraz ze snajperki do ciebie.
Ten środek ma być na Zubie, tak? Ten środek, tak? O, widzicie? I zabiłem Zubę.
Pierwszy raz jest 83 do 10.
Okej, ale w życiu nie pierwszy raz, w tym meczu pierwszy raz. Więc łapka w górę za to, co zrobiłem. O, widzę Zubę, widzę Zubę, widzę Zubę, ha, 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 ha. Zuba zginie. Albo i nie, bo się mecz kończy za sekundę. Koniec. I przegrałem.
Skitrałem się.
Dobra, gram jeszcze raz, okej?
Tak.
Bo to by było za krótko.
No po kilku meczach możemy...
Ja jeszcze nie wiem jednej rzeczy, czy opening w Brawl Stars już był, czy jeszcze się nie pojawił, bo ja go jeszcze nie nagrałem. Nie wiem, kiedy się pojawia, okej, nieważne. Ty mnie zaprosisz, bo ja nawet nie wiem, jak się zaprasza.
Chwila, ja już cię zaprosiłem, ale ja chcę tutaj jeszcze jedną rzecz ustalić.
Dobrze, to wy macie czas na łapkę w górę i subika teraz.
Lobby, Team Deathmatch. Zagramy sobie...
Zmieniamy arenkę, żeby nie było na tej samej wszystko.
Bo tam już mi się trochę tamta znudziła.
O, tak, tak, tak. Inna teraz będzie.
A jak się zmienia hosta, żebym ja był hostem? Jak to się robi?
Nie, ty byś musiał stworzyć ten lobby.
Klub? A jak się tworzy lobby? Pokażesz mi po odcinku?
No znaczy, ty nie musiałbyś kogoś...
No mam piąty poziom. Piąty poziom już mam.
No tak, ale to
A Zuba ma 13. Dobra, gramy.
w ogóle żeby nie było, że znam całą mapkę na pamięć, ja gram drugi raz na tej mapce i nie ogarniam, co gdzie jest.
Okej. A ja już chyba ogarniam właśnie, bo już gram od 5 sekund. <laughs> Dobra, gdzie ty Zuba jesteś? Gdzie ty się Zuba mogłeś schować?
Idziesz do kierunku A? Bo ja idę w kierunek A.
Gdzie to jest? Bo ja nawet...
A ty też w kierunku A.
O!
No to do widzenia, panie. Do widzenia, panie.
Nie.
Z wysokiego nieba.
Możecie się ze mnie śmiać w komentarzu, jak jestem cienki w tej grze. Naprawdę. Się nawet ucieszę, jak się pośmiejecie trochę. Sobie spróbuję do wody wskoczyć. Ciekawe, czy się da. Taki easter egg?
Idę.
Nie, nie da się. Tak naprawdę easter egg to jest jajko wielkanocne. No serio, po angielsku. Bardzo fajnie, płynnie ta gra chodzi. Oczywiście link do pobrania macie gry w opisie z Google Play. O, tutaj kucnąłem. Gdzie ty Zuba jesteś? A dlaczego teraz jest tutaj 1-0? To ja jakoś inaczej się tutaj gra? O, jestem w kierunku B, a ty? Gdzie ty jesteś?
Ja szedłem przez kierunek B wcześniej.
To ja właśnie jestem obok niego. O, ja cię widzę. Trochę sobie wkręcimy Zubę, żeby się wystraszył. Ja cię widzę, ja cię widzę. Dobra, nie widzę cię. Gra tak jak CS. Prawda? Jak CS prawie wygląda.
No to w tym stylu.
Sobie bombę rzuciłem w siebie. Jestem w kierunku A.
Czy coś się nie trafiło? O, jak mi szkoda.
A jak sobie szkoda. Ciacha. Ciacho zostały zjedzone.
<laughs>
O, ja cię widziałem. Widziałem cię, haha. Widziałem cię. Wiem, gdzie jesteś. Chyba wiem. Tak, widzę cię, widzę. Kibicujcie łapką w górę, kibicujcie. Tak, tak, mamy to.
Kurczę. 2 do 1 dla mnie.
Dla ciebie czy dla mnie?
Dla mnie. Pierwszy raz mnie dopiero zabiłeś.
Okej.
Ja to byłeś gdzieś w kierunku B.
Ja właśnie wszedłem w kierunek B. Jestem właśnie w nim. O! Nie.
Jest.
No niestety. Jest 3-1.
Piszcie w komentarzach, ciacho zostało zjedzone.
Okej. To wam dam serduszko, jeśli zobaczę.
No, właśnie. I jeśli i może w następnym odcinku będziecie mieli taką opcję, że będziecie też oglądać na moim ekranie na zmianę.
To była nawet spoko opcja.
To może Zuba, a według ciebie to jest dobry pomysł?
Bardzo.
No to możemy... Okej.
Ja kiedyś oglądam odcinek u takiego youtubera, jak była wojna youtuberów na Bed Wars.
To może... Słuchajcie.
I oni grali na Bed Warsach i właśnie od jednej osoby z drużyny.
I słuchajcie.
Tak to było.
Ja mam już tego program OBS-a, to byście mogli nawet w jednym czasie i mój i Zuby ekran widzieć. W jednym czasie. To może i nawet...
Ale mi się na zmianę, że lepiej wygląda, kiedy najpierw jest jeden, potem drugi.
No, na zmianę. Mhm. To może i tak zrobimy, prawda, Zuba?
No, a potem, ale w prawym górnym rogu albo w innym będzie pokazane.
W prawym górnym rogu są karty, jak coś.
Tak, ale jak będzie prawy górny róg albo coś innego, no to właśnie umówimy się tak, że wtedy tam będzie napisane, czy teraz oglądacie Zubę czy Ciacho.
Karta może się wysunąć. No tak, to się da w OBS-ie fajnie zrobić. To wam zrobię chętnie. Znaczy nie wiem, czy sobie poradzę, ale nie wiem.
Po skrzynkach sobie wszedłem, fajno, nie widziałem, że jest taka fajna opcja.
Skrzynki? Aha, skrzynki. To już wiem, gdzie cię szukać. Znaczy nie wiem, bo ja tej mapki nie znam.
Właśnie cię zabiłem.
Bo ty mnie od tyłu mnie podchodzisz.
<laughs> Tak, bo ja tutaj przeszedłem.
Okej, ile już jest odcinka? 10 minut, okej. To jak, to możemy pokazać ten tryb na 10 graczy jeszcze?
Wiesz co, nie teraz.
Okej.
Potem może zrobimy jeszcze na komp... Właśnie, wymyśliłem, jeszcze nie wiem, czy Ciacho się zgodzi.
No, mogę powiedzieć.
Jeśli chcecie, to w komentarzach piszcie, chcemy serię fabularną i wtedy zrobimy z kilkoma być może youtuberami serię fabularną. Będzie raz na odcinkach, może Darkshine'a się uda, raz na moim, a raz w ogóle na Ciachu. Może jeszcze na kogoś innego będzie, ale bez spoiler.
Okej, teraz widzicie mój ekran, prawda? I widzicie, jak się tutaj fajnie w tej grze zrobić, żeby wygrać. Czyli tak się za ścianą schować i strzelać, ale mecz over i znowu już przegrałem. Co? Wygrałem? Nie, przegrałem.
Ja wygrałem.
Okej. Osiągnięcie zdobyte. I czy mam szósty poziom? Zobaczymy. Skrzynki.
Ja cię teraz będę, to teraz to zagram na innej mapce, jeszcze innej.
Okej, to będzie ostatni meczek, okej, bo już trochę trwa, dobrze?
Dobrze. To teraz specjalnie zrobimy na... Wolisz na Wafela, Dautan czy Ryokan?
Na czym mamy? Piszcie w komentarzu.
Dautan, Wafela, Ryokan.
No to okej. Czy jak to tam się wymawia?
Ryokan. Dobra, takie chińskie. Trochę.
Dobrze?
Nie, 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 nie będziesz mi podglądał, co <laughs> ja cię będę robił.
Dobra. Dobra, okej. Tylko chciałem tak bliżej usiąść, żeby nas było słychać, bo może aż tak daleko to mikrofon nie rejestruje. Dobra, gramy. Okej, o, tą mapkę kojarzę, bo grałem na niej, ja ją znam na pamięć, więc...
No ja ją znam dokładnie na pamięć, to jest moja ulubiona mapka. Ja na niej grałam milion razy.
Nie. Ciacho przegrał. Ciacho przegrał. Dobrze, okej, jedziemy. Z tym koksem.
Dul. <laughs> Mam na ciebie pułapkę.
Nie widzisz mojego ekranu.
Mojego też. Bo ty już trochę dostałeś.
Gdzie ty jesteś? Z góry? Gdzieś ty jest? A ty tam byłeś!
<laughs> Ja już mam na ciebie sposób, jak...
Rany! Ja też mam sposób na ciebie, który sprawdzę, czy on działa. I nawet się nie waż tamtą metodę testować. Ha, ja mam na Zubę metodę. On tutaj sobie wejdzie ładnie, pięknie, a ja w niego strzelam, bo czekam na ciebie na górze. Czy ty tu jesteś? Nie. Gdzie ty jesteś? Gdzieś ty Zuba jest? Gdzie ja jestem? A nie, ja źle wszedłem. Tutaj nie wejdzie przecież. Dobra, rzućmy bombę. Trafiła cię ta bomba?
Nie, jaka bomba?
No ta co rzuciłem. Aha, czyli tam jesteś. A ta cię trafiła?
Nie.
Okej. Okej, mam cię! Widzę, gdzie jesteś. Trafiony? No, skończyły bomby mi się? To jest ograniczenie bomb?
No? Możesz tylko 4 chyba rzucić.
A, ja mam 0, nie wiedziałem. Okej, gdzie ten Zuba jest?
Zgubiłeś mnie?
No, bo stoję i czekam na ciebie, aż przyjdziesz. Okej, dobra, mam go, mam go. Mam go! Dobra, wiem, gdzie jesteś. I strzelam. No i zginąłem.
<laughs>
A do ilu tak w ogóle gramy?
Na czas. Jeszcze 2 minuty.
Okej. Czyli 15 minut, czyli 17 minut odcinka.
Jeśli chcecie z tej gry więcej, to może nawet i za chwilkę po zakończeniu nagrywania tego odcinka, za jakieś 10 minut nagramy drugą część, z czego już...
I wtedy będą na dwie kamerki nagrane.
Tak, na dwie kamerki, to jeszcze...
To będzie po prostu hit. Na dwie kamerki po prostu nagrane.
No.
Może kiedyś zrobimy na 5 kamerek albo nawet na 10.
<laughs> Dobra, ja się nie mogę doczekać, a ty?
No ja też.
Jeżeli ten odcinek już się pojawi, będzie już na YouTubie, to teraz macie w prawym górnym rogu chwilę, która to muszę zapamiętać, 15 minuta 37 sekunda, to w tym czasie będziecie mieć kartę. Wam się wysuwa. A ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, na pałę idę. Ty, strzelasz od tyłu! Tak, zginąłeś! Mam!
Nie.
Tak, tak, tak.
Ale tak czy siak mnie nie zabierz, więc nic z tego nie dostałeś.
Dobra, i teraz jedziemy, jedziemy.
Nic z tego nie dostałeś, bo mnie nie zabiłeś.
Okej, ale słuchajcie, kibicujcie mi i zginąłem. Kibicujcie sobie najlepiej. Dobra.
<laughs> To przynajmniej będziecie za wygranym. <laughs>
O, ale teraz bomby już mam. Widziałeś, jak rozsadzi.
No tak, no bo zginąłeś. I ci się odmawiają.
No to... A są tutaj komendy typu kill i tak dalej?
Nie. Siema.
Wow, gdzieś ty był?
Siema. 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 Siema.
Ja się sam zabiłem. Sam się bombą możemy zabił.
Ja ciebie zabiłem.
Jak? Przecież ja rzuciłem bombę.
No ale ja w ciebie ciągle strzelałem. A byłem dalej
Dobra, słuchajcie, i tak kończymy ten odcinek. Zapraszam was do drugiej części, którą mieliście w karcie. I tak, już się z wami powoli żegnam. I tak, mamy to.
5 do 1.
Mam gdzieś... No. No więc tak, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie.
Ale nie, poczekaj. Niech się skończy runda.
Ale tak, no tak, 20 sekund, tylko ja się już dlatego żegnam, żeby potem nie marnować czasu.
Jeszcze 20...
No. No więc co, dziękuję za oglądanie, łapka w górę, jeśli wam się podobało, a łapka w dół, jeśli się nie podobało, chociaż wątpię. Okej, no to co, dzięki za oglądanie. No i...
Zabiłem cię tak na sam koniec. Ostatnie 3 minuty.
Okej, dobra, no to co, 3 sekundy.
I pół!
I defense znowuż. No więc co, dziękujemy wam bardzo za oglądanie i co, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!